Hejka wszystkim, dzisiaj tutaj robimy odcinek, tym razem z Minecrafta, nie Toki Boki. Mm, no i tak, mm, tworzymy nowy świat. Ogólnie to tutaj em, zawsze jak było z mobami, to brałam kreatywny, ale dzisiaj wezmę sobie przetrwanie i normalny. Mm, albo łatwy, łatwy, że na pierwszy raz. Mm, no. Więc zaczynamy. Przyciszyłam Minecrafta. Przyciszę go na maksa. Albo tak ciutkę będzie. Dobra, ładuje mi świat nowy. To będzie ogólnie pierwsza seria z Minecrafta. Mm. O, widzicie. Zespełniło mnie w takim biomie. Pierwsze co to wezmę to drzewo i ulepię sobie jakąś lepiankę najpierw. O. Mm, dobra. Ogólnie to będzie kolejny odcinek na moim kanale. Mm. No. Tym razem postaram się robić więcej, o wiele, wiele, wiele więcej odcinków mm, na tym kanale. Ja po prostu mm, tak trochę nie miałam czasu nagrywać, więc robiłam shorty. Mm, tak już nie wyszło. Mm. No. Więc ja teraz buduję jakąś lepiankę. O, króliczki. Dobra, jakąkolwiek, żebym miała jakieś miejsce chociaż troszkę. Dobra. Mm. No więc tak. Dzisiaj nagrywamy Minecrafta. Mm. No. Ja teraz będę budować lepiankę, wezmę trochę drzewa. Ogólnie Raz gram na survivalu z mobami, więc zostawcie łapeczkę w górę, żebym przetrwała tu jakoś. Błagam, żebym przetrwała. I piszcie um, na przykład, co miałabym zrobić, bo to będzie pierwszy odcinek z Minecrafta. Mm. No niedawno zaczęłam grać w tę grę, w sumie dawno, ale to będzie pierwszy odcinek, bo najbardziej mi się ta Toca Boca podobała, ale teraz nagram Minecrafta trochę. O. Jak będę robić coś źle, to mm, napiszcie. Bo ja tutaj zaczynam od lepianki zwykłej. Najzwyklejszej lepianki w Minecraft. No nie, zabrakło mi jednego dirta. Dobra, kopię. Tutaj chyba zrobię gdzieś kopalnię. Tutaj chyba gdzieś. Tu już widzę węgiel. Tak jak skończę tą, tą lepiankę, trochę jeszcze tutaj zrobię. Mm. No więc jak skończę... O, co to za zupa? Mhm. To spróbujemy dzisiaj zrobić tą oto zupę. Też będzie nam potrzebne właśnie dużo drewna. Jeden crafting, trochę patyków. Mm, więc tak. Robię drzwi, mieczyk, siekiera, kilof, łopata. Ok. Może jakąś skrzynię. O. Dobra, zamykam się. Mm. Dobra. Bierzemy skrzynię. Jeden. Mm. No tak. No więc to będzie pierwszy odcinek. Chyba te rzeczy chowam. Te niepotrzebne. Mm.
No więc tak. Piszcie, co mam dalej robić ogólnie w Minecraft. Fajne. Mm. Może kiedyś spróbuję zrobić serwer, na którym każdy, kto będzie chciał, to będzie mógł ze mną grać. Mm, no dobra. To teraz trochę wykopię węgla, żeby zrobić jakieś pochodnie. I chyba z- będę chciała zrobić też kamienny kilof. Albo najpierw mieczyk w sumie. Dobra, speed. No dobra, co ja tutaj mogę zrobić? Mm. Y, co to za nowe rzeczy? Napiszcie w komentarzach, co to jest. Ja tego w ogóle nie wiem. Jak wiecie, to napiszcie, bo ja sama nie wiem. A jeśli wy nie wiecie, to ja się nie dziwię. Mm. A, patyki sobie wzięłam. Dobra, to biorę mieczyk. Tutaj. I kilof. Dobra. Mm, to tutaj chyba pójdę jeszcze. Zobaczę, gdzie jest. Okej, to jeszcze mam chwilkę. Dosłownie. O nie, nie ten przycisk, dobra. Będę musiała przeczekać całą noc. Tylko jak mi creeper to wybuchnie, to ja nie wiem. Dobra.
Tulipanek, muszę go zebrać. O. Jakieś powiadomienie przyszło. Dobra. Dobra, powiększam już ten domek. Tą lepiankę w sumie, nie domek. Ojej, niedługo będzie zachodzić. Dobra. Um. Jeśli byście pytali się, jakiego mam skina, to tadam, takiego. Mogę teraz zmienić nawet. Mm. Czekajcie, czekajcie. Gdzie to się bierze? Dobra, nie pokażę wam widocznie, bo ja zap- zapomniałam, gdzie tu się klika, żeby wyjść. Hmm. Hmm. Nie wiem. Bo ogólnie ja gram na iPadzie, bo ja tutaj na iPadzie. Czy ja słyszałam zombiaka? Chyba tak, ale nieważne. Dobra, kolejny kwiatuszek. O, nie słyszałam zombiaka. Ja się ogólnie ich boję. <laughs> Nie dziwcie się. Bo ja pierwszy raz gram na takim tym serwerze, levelu. Yy, no. Patyki mi nie są potrzebne. Dobra, to ja będę teraz przyszykowała mieczyk. Dobra, tym się biję, bo tym jest.
Ej, czy na łatwym nie ma mobów? A pewnie na łatwym są moby, które mają mało, malutko życia. Dobra. I miałam zrobić pochodnie. Dobra. A pochodni nie mogę zrobić, bo ja zrobiłam tu patyki. Dobra. Dobra, cztery. To w sumie zrobię niedługo kolejną część. To pa!